Hej kochani, witajcie. Ja dzisiaj z takim tematem, jakim jest akceptacja, a właściwie druga strona tej akceptacji, druga strona medalu, czyli nieakceptacja. Bo wiecie, zewsząd słychać głosy, szczególnie jak ktoś jest na tej ścieżce powrotu do siebie, czy w ogóle wchodzi w taką, w taki ten nurt tak zwanego samorozwoju, to zewsząd słyszy, jak ważna jest akceptacja, jak jest kluczowa, że trzeba akceptować to, tamto, siamto. A co w przypadku, kiedy tej akceptacji nie ma, kiedy tak naprawdę w środku wszystko szaleje, jest pełne sprzeciwu wobec tego, co się aktualnie dzieje i jak tu wejść w tą przestrzeń akceptacji, jak w ogóle ją w sobie znaleźć. Ja ostatnio doświadczyłam bardzo dużego kryzysu, w którym po prostu stałam, stałam i waliłam głową w mur, bo tak bardzo nie byłam w stanie przyjąć tego, co się aktualnie dzieje w moim życiu, tego, co się dzieje ze mną, jakiegoś um, większego kawałka mojej przeszłości. Nie byłam w stanie tego zupełnie e, zaprosić do siebie. E, I to już było po raz kolejny, kiedy ja tak bardzo nie umiałam czegoś zaakceptować. <sighs> A ponieważ mam wbite, że ta akceptacja jest najważniejsza, ona jest kluczowa, bez niej tak naprawdę e, nie ruszy się z miejsca, e, albo nawet jak się ruszy z miejsca, to i tak coś nas zawróci. E, To było to dla mnie bardzo trudne, tym bardziej, że naprawdę, słuchajcie, spędziłam ogromną ilość czasu na nauce samoakceptacji. I to, że przez tyle lat próbowałam siebie zaakceptować i właściwie nic mi z tego nie wychodziło, było jednym z takich większych moich obszarów do pracy, do uzdrawiania, w ogóle do zajmowania się tym. I teraz ostatnio właśnie jak siedziałam w tym kryzysie, przypominając sobie, jak zawsze wyglądały te trudne momenty, jakieś trudne moje emocje, kiedy ja po prostu, słuchajcie, zwariować można było. Tak bardzo nie mogłam się podnieść z pewnych rzeczy i w ogóle wyjść z jakiegoś stanu, właśnie dlatego, że nie byłam w stanie tego zaakceptować. I teraz tak, oprócz tego, że, e, oprócz tego, że nie mogłam czegoś zaakceptować i wiem, że wiele osób jest w takich momentach swojego życia, to kiedy jeszcze ma się w głowie tą drugą stronę, że ale ty musisz zaakceptować, jak ty nie zaakceptujesz, to w ogóle to, to ty jak, to ty nie ruszysz. To tym bardziej rosła moja frustracja, a bardzo często także nawet taka złość na siebie. To była taka bardzo mocno samosabotująca złość za to, że ja nie potrafię zaakceptować, czyli właśnie to takie potępianie siebie, takie kopanie siebie w środku za to, że czegoś nie da się zrobić.
I mimo że ja z tą złością po prostu pff, naprawdę y, góry i doliny przeszłam, nie umiałam tego zrobić kompletnie. I teraz ostatnio w, w niedawnym kryzysie pomyślałam sobie, co ja mogę zrobić w tej sytuacji. Jest po prostu tak źle, tak fatalnie, że ja, a ja nie jestem w stanie w ogóle się z tego wydobyć, bo ja nie mam zgody na to, co przyszło. Zupełnie. Opór totalny. I przyszło mi do głowy po raz kolejny to, żeby spróbować przyjąć to, jaka w tym momencie jestem, czyli przyjąć moją nieakceptację. Bo teraz tak, na co możemy czuć nieakceptację? Na drugą osobę, na jej zachowanie. Możemy czuć nieakceptację na jakąś sytuację w naszym życiu, na przeszłość. Możemy czuć nieakceptację także na przyszłość, na przykład wiedząc, że coś nas może, coś nas czeka, coś się może wydarzyć dla nas niekorzystnego, czego my nie chcemy. Możemy czuć nieakceptację i to chyba się dzieje najczęściej na nasze własne emocje, czyli albo na stany, na bardzo, bardzo trudne stany, których nie chcemy przeżywać, nie chcemy doświadczać, a szczególnie wtedy, kiedy bardzo intensywnie pracujemy z przeszłością, pracujemy z emocjami, a te stany wciąż powracają. Więc tak jak już mówiłam, ta frustracja jest bardzo, bardzo wysoka. Więc wtedy to są te momenty, kiedy my tego nie akceptujemy. E, oczywiście nie każdy będzie miał ten problem, ale, ale wiem, że bardzo dużo osób nie akceptuje tego. Nawet jak mówię, ok, akceptuję to, to akceptuję głową, natomiast jakby w czuciu ciała, akceptacja musi wyjść z ciała, ona musi wyjść z czucia, z głębi. To jest takie, że nie tylko jak powiem, aha, akceptuję to, że coś tam, akceptuję, że na przykład mój związek się rozpadł i nie wiem, działam dalej, jadę dalej przez życie, ale w środku mnie to gniecie, w środku, w środku czuję ból, coś tam się zadziewa. To wcale nie, nie doszło tak naprawdę do akceptacji. To była taka akceptacja, wiecie, tylko zwerbalizowana na, na tym poziomie mentalnym. Natomiast e, głębiej ona się nie zadziała, ona e, nie została, e, ta akceptacja zaakceptowana, tak mogłabym powiedzieć. Jak tak siedziałam w tym wszystkim, to pomyślałam sobie, co ja mam zrobić? E, już poprosiłam różne przestrzenie o wsparcie i przyszło mi do głowy po raz kolejny zresztą, zaakceptuj to, że nie akceptujesz. I ja to wcześniej robiłam, znaczy robiłam. Próbowałam zaakceptować to, że nie akceptuję, um, ale tak <laughs> bardzo nie, nie miałam zgody na akceptację tego, że ja nie akceptuję, no bo jak? Ja mam nie akceptować? Przecież ja powinnam akceptować. Tyle roboty włożone w ogóle w, w siebie, w to wszystko. Ja mam teraz, nie wiem, zaakceptować, że ja nie akceptuję? Nie, więc ja walczyłam z tą nieakceptacją. E, cały czas się z nią szarpałam. E, I wielokrotnie, mimo że mówiłam, okej, okej, przyjmuję to, że nie przyjmuję, akceptuję to, że nie akceptuję, to w ogóle nie działało, bo to było właśnie takie gadanie. I teraz ostatnio e, Coś pyknęło, że, że właśnie siedząc w tym dużym kryzysie, spojrzałam na tą, na tą Ilonę, na ten kawałek mnie, na tę część mnie, która właśnie nie akceptuje, która jest w tym ogromnym kryzysie, która jest w ogromnej niezgodzie, e, która oporuje wobec sytuacji, wobec stanu, w którym jestem. Zauważyłam chyba pierwszy raz dopiero tę część mnie, mojej psychiki, która tak bardzo, bardzo cierpi i nie jest w stanie przyjąć tego, że coś wygląda inaczej niż ona by chciała, niż by pragnęła. I to było takie bardzo kluczowe, bo ja w tym momencie jakoś um, zauważając ją, jednocześnie zlałam się z nią czuciowo e, i poczułam, jak ona bardzo nie akceptuje. I w tym momencie przyszła taka, taka prawdziwa, taka z serca zgoda na nią, na taką właśnie, bo ja zobaczyłam, jak ona cierpi. I to było dla mnie takie, e, to był taki punkt zwrotny, e, że ja mogłam zbliżyć się do niej, ja mogłam jej dotknąć i powiedzieć, no tak, ty tego nie akceptujesz, jak ty masz to nie akceptować, jak to jest tak straszne. I w tym momencie, kiedy ja jej wysłuchałam, kiedy ja e, zobaczyłam ją w jej cierpieniu i w jej niezgodzie, w jej nieprzyjęciu tego, co się dzieje, dosłownie, słuchajcie, kilkanaście sekund i ja zaczęłam czuć, jak, jak puszcza, jak ona odpuszcza, bo ona dostała. Ona wreszcie dostała to, czego potrzebowała. To się zadziało, ojej, nos mnie bardzo swędzi, przepraszam. To się zadziało bardzo intuicyjnie, bo, bo ja nawet nie wiedziałam, jak dotrzeć do te-, ja nawet nie wiedziałam, że jest we mnie taka część, która nie akceptuje. Wiedziałam, że jest coś, co oporuje, ale wiecie co, to było tak bardzo odklejone ode mnie. Tak jakbym wiedziała, ale nie miała do tego dostępu. Natomiast tym razem, jak, jak ja ją zobaczyłam, zobaczyłam, jak ona bardzo cierpi, zobaczyłam jej ból. I wcześniej, kiedy ja mówiłam do niej, ale wiesz co, ale ty, ale ty już się zbierz z tego, ty w ogóle przyjmij to, no inaczej nie będzie, czyli wiecie, tak rozumowo bardzo do tego podchodziłam. No to właśnie tak jakbym znów mówiła do tego małego dziecka, które przeżywa jakąś straszną rzecz, a ja mówię zaakceptuj. To co to dziecko? Nawet nie wiem, czy by zrozumiało to, to słowo. Ono przede wszystkim by weszło w ogromny opór do tego, czego ja od niego oczekuję. I to samo działo się ze mną. Eee, więc do czego zmierzam? Do tego, żeby, żeby mm, podzielić się z Wami właśnie sposobem na nieakceptację. Czyli sposobem na nieakceptację nie będzie walka z nią, nie będzie takie, wiecie, tusz, łapanie się za głowę i na siłę w stronę akceptacji, tylko, tylko będzie po prostu przyjęcie siebie w tym stanie, ponieważ akce- nieakceptacja to też jest stan, to też jest jakaś, em, jakaś część nas, jakiś zestaw doznań, odczuć, myśli, które mamy w sobie, które sprawiają, że my nie akceptujemy. Więc e, żeby w ogóle zrobić ten pierwszy mały kroczek, to trzeba, Tak jak mówi pięknie Ewelina Stępnicka, otworzyć się na tyle, na ile się potrafi, chociaż troszeczkę się otworzyć na przyjęcie tego, co się dzieje, na przyjęcie tej prawdy, w której się w tym momencie jest. Więc jeżeli jesteś w nieakceptacji, to Twoją prawdą nie jest akceptacja, tylko właśnie jest nieakceptacja. To jest Twoja prawda w tym momencie. I jeżeli Ty jej nie przyjmiesz, Ty jej nie zaakceptujesz, Ty na nią nie zrobisz w sobie miejsca, no to będziesz ją tak naprawdę wypierać, bo nie chcąc jej, cały czas ym, potrzebujesz zużywać ogromną ilość energii, żeby utrzymywać tę nieakceptację z daleka od siebie. A w momencie, kiedy Ty ją przyjmiesz, wpuścisz do środka, to w tym momencie e, już nie musisz przede wszystkim, e, nie musi już być w tobie to na, nie musi być w tobie napięcia, które potrzebuje utrzymywać ten przysłowiowy e, balon e, z powietrzem pod wodą, ogromny balon. E, więc jeśli czujesz, że jesteś w takim momencie życia, że nie ma tutaj, nie ma niczego, co by było takie, jakbyś chciał, jakbyś chciała, to spróbuj z tym nie walczyć, tylko po prostu usiądź i zobacz, spójrz tak naprawdę, jak yy, spójrz na ten problem, na daną sytuację, yy, na daną emocję, właśnie jak na coś małego, albo może to być małe dziecko, to może być kawałek ciebie, który zobaczysz, taki bardzo cierpiący. I wtedy nie będziesz już tłuc w ten kawałek, nie będziesz przekonywać tego kawałka, no ale ty zaakceptuj, tylko w tym momencie powiesz, no tak, hmm, inaczej się po prostu nie da, nie? Więc ja Cię z tym mimo wszystko przyjmuję. E, I zobaczycie, czy robi się wtedy luz, czy robi się wtedy jakaś przestrzeń, czy coś puszcza, czy, um, czy w ogóle jakaś ulga na Was spływa. Ja myślę, że to jest bardzo ważne. Ja wielokrotnie, słuchajcie, gdzieś trafiłam, znaczy wielokrotnie, parę razy trafiłam gdzieś w ciągu ostatnich lat na to, żeby zaakceptować nieakceptację. To mi się w ogóle w głowie nie mieściło, ja tego tak bardzo nie rozumiałam. Byłam w stanie to zrozumieć, yy, zrozumieć yy, powiedzmy tę technikę akceptacji, akceptowania nieakceptacji yy, tak na poziomie czysto intelektualnym, ale ja nie byłam w stanie tego poczuć. Dopiero jak ja zobaczyłam tę cierpiącą część we mnie, mogłam wejść w zaakceptowanie tego, jak ona bardzo cierpi i jak ona bardzo nie akceptuje tego, co się dzieje. I najpierw sobie myślałam, mówię, no okej, przyszła ulga, ona przyszła dosłownie, no nie wiem, w parę minut to już byłam pozbierana, gdzie wcześniej leżałam i nie mogłam się podnieść.
To gdzieś tam zastanawiałam się przez cały dzień właściwie, czy ja czegoś nie uśpiłam, czy ja jednak od czegoś się nie odwróciłam, a może tej części siebie, nie wiem, powiedziałam coś, co przykryło tak naprawdę jej nieakceptację, ale wiecie, minął już jakiś czas dłuższy i ja mam spokój w sobie do tego tematu. Ja mam nawet takie poczucie, jak myślę, jak wyobrażam sobie to, to już nie ma we mnie emocji, to już jest, no jest po prostu przyjęcie. Czyli ja nawet nie musiałam wejść w akceptację tego trudnego stanu, tego, tej trudnej sytuacji, tylko zaakceptowałam to, że nie akceptuję i to się samo ułożyło. I pewnie nie zawsze musi tak być, ale, ale w tym przypadku tak mi się zadziało. To było pierwszy raz, kiedy czegoś takiego doświadczyłam, dlatego pomyślałam, że warto, warto się tym z Wami podzielić. E, bardzo chętnie poznam Wasze sposoby na nieakceptację, na, e, na walenie głową w mur, na opór wobec tego, co się dzieje w Waszym życiu. E, jeżeli macie ochotę, podzielcie się w komentarzach e, i akceptujcie to, czego nie możecie zaakceptować. Nie, inaczej. Akceptujcie brak akceptacji tego, co Wam się nie podoba w Waszym życiu, w Was aktualnie. I, no i tyle. Na dzisiaj to tyle. Tak mi przyszło do głowy króciutko. Mam nadzieję, do zobaczenia niedługo. Pa! Buziaki.